Cześć wszystkim, w tle już gra soundtrack z Planescape Torment i w końcu po ponad 28, 29 latach mamy do czynienia z re-releasem, czyli tak z odświeżeniem Multiverse Planescape przez D&D, przez Wizards of the Coast. Jak wiemy, w piątej edycji Planescape'a jeszcze nie było, nie było go też w czwartej, jak i w trzeciej. Był w drugiej edycji, wydany w 1994 roku oryginalny boxset. No w sumie miał potem kilka kontynuacji, jeżeli chodzi o przygody, o dodatkowe boksy wyjaśniające albo przekazujące informacje na temat innych celów podróży naszych bohaterów D&D, ale jak wiecie, w 98-9 roku został wygaszany ten projekt. Ostatnim tchnieniem była gra komputerowa Planescape Torment, jedyna gra osadzona w tym wieloświecie, w tym uniwersum, więc bardzo miło, że po tylu latach w końcu D&D się zdecydowało odświeżyć Planescape'a i wydając taki piękny boxset. Mówię jeden, ale dwa, dlatego że jest to edycja kolekcjonerska, różni się tylko zawartością pod kątem okładki tego boksa, jak i pojedynczych okładek, które wchodzą w skład tego zestawu. Na razie go sobie zostawimy i przyjrzymy się tej podstawowej wersji, którą możecie znaleźć w sklepach za cenę około 250 zł. Nie jest to zła cena, biorąc pod uwagę, jak bogaty zestaw dostajemy, tak? Tutaj niestety po polsku nie ma, Rebel nie ma zamiaru tłumaczyć. No Planescape, tak jak w latach 90. <laughs> jest dosyć niszowym multiversum, ale kto wie, może kiedyś w sumie zejście do Avernusa zostało przetłumaczone, a przecież tam się używa mnóstwo terminów z Planescape'a, już sama nazwa Avernus, no to przecież każdy fan Planescape'a wie, co to jest. No, tutaj mamy z tyłu jakieś tam podstawowe informacje, co znajdziemy w boksie. Ja jeszcze otrzymałem dodatkowo taki charakter folio, który zrobię w oddzielnym filmiku. No i w oddzielnym filmiku na pewno porównam ten boxset do oryginalnego z 94 roku, gdyż jestem szczęśliwym posiadaczem poprzedniego boksa i wówczas porównam zawartość tych dwóch big boxów. No fajnie, że to się wraca do tego takiego, wiecie, stylu wielkiego pudła. No mi troszeczkę tylko trąci myszką, że tutaj jest to otwarte, czyli jest to po prostu taka obwoluta wsuwana, a nie taki prawdziwy boxset jak kiedyś, który się otwiera tak w ten sposób. No a tu tylko wsuwa się, ale na szczęście jest to zrobione całkiem profesjonalnie. Jak i zawartość, no może być uznana za prawie taką samą jak w 94 roku. Ale o tym powiem już w następnym filmiku, gdzie będziemy porównywać sobie te dwa boxsety. Tak to wygląda. Cięcie i rozpakowuję. Z powrotem, no miłym zaskoczeniem jest to, że z tyłu nie ma tych wszystkich opisów zawartości. To jest po prostu taka kartka. No i zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jeżeli chodzi o grafikę. No, każdy tutaj zauważy, że Pani Bólu się trochę różni od tej wersji sprzed ponad 28 lat, ale tak jak znamy D&D, dochodzi do pewnych zmian, czy to wiecie, w tych kwestiach wrażliwych tematów, czy tam tych innych, ale no, musimy to tak zaakceptować. Naprawdę boli, że ta czcionka Planescape jest taka, no jebitnie, totalnie nie Planescape'owa. Brakuje tego oryginalnego sznytu, tej oryginalnej czcionki, którą znamy z gry Planescape Torment, tak? Mam na myśli o ten napis, tak? Czyli Plane, Pani Bólu, Scape, czyli tak jak to było kiedyś robione. Nie wiem, może jakieś prawa autorskie, ale co najlepsze, głównym art designerem, ale nie jedynym, jak w przypadku 94 roku, jest Tony DiTerlizzi, tak? Czyli znany artysta, który między innymi jest autorem książek, serii książek Kroniki Spiderwick, na pewno wiecie, o co chodzi. Właśnie on był oryginalnym twórcą wizualizacji świata Planescape w 94 roku i w kolejnych wydaniach do tamtego settingu. Tutaj on tylko chyba zaprojektował okładkę i kilka promocyjnych takich artworków. Nie jestem pewny, czy był szefem całego teamu tak jak kiedyś, no ale to się można dowiedzieć. Dobra, słuchajcie, no to wyciągamy. Już mi się podoba, że dostajemy w twardej oprawie, zobaczcie, ekran mistrza gry. I tutaj mamy tych nowych Nordomów z Mechanusa. Oni są z Mechanusa, ale już tu widzimy po grafice tego ekranu mistrza gry, że znajdują się w sferach zewnętrznych, tak? Przepraszam, czyli w Outlands. No tak, po polsku to były sfery zewnętrzne, czyli w tym takim kole, gdzie na środku jest sigil i to gdzieś tutaj było widać, o, tutaj, tak? Czyli prawdopodobnie gdzieś tam sobie chodzą, może niedaleko klątwy, nie wiem, czy innych miejsc, które znamy z gry. Tutaj trzeba byłoby poanalizować, może jakieś tutaj jest wejście do Avernusa, pewnie miasta bramy, tak, z Outlands do innych sfer. No i zobaczcie, jak wygląda ekran mistrza gry. Jest on podobny jak oryginalny, tylko że ten jest sztywnie, na sztywnym materiale zrobiony. W filmiku porównawczym będziecie widzieć różnicę. Co my tutaj mamy? Podstawy, tak, czyli krótki skok, długi skok, koncentracja, tak, ukrycie, jakieś przypomnienie skillów i umiejętności, tak, po polsku, jakie tu są stany naszych bohaterów, tak, czy petrified, czy restrained, czy zatrucie. Tutaj, o, mamy właśnie schemat na Outlands, tak, na sfery zewnętrzne i tutaj mamy miejsca, gdzie są miasta, bramy, na przykład fani Planescape Torment znają Cursed, czyli klątwę, tak, gdzie wchodziliśmy do Tartaru. Więc tutaj mamy miasta, gdzie nas przeniosą. Tutaj mamy frakcje, czyli fakcje. Niestety zostały zmienione nazwy frakcji. No po prostu tego nie mogę zrozumieć. O Jezu, po prostu to jest coś okropnego. No Heralds of Dust zamiast Dustmen na przykład. Tam jeszcze Godsmenów już nie ma chyba i muszę sprawdzić, jak się teraz nazywają, czyli bogowców.
Jeżeli chodzi o dzielnicę Sigil, jest to samo, to co znamy dobrze z gry i z poprzedniego settingu. Tutaj mamy oczywiście jakich mamy wrogów w Sigil, tu jakich w Outlands, a tutaj mamy planar portale, tak, czyli możemy stworzyć portal, który po prostu przeniesie naszego bohatera gdzieś zupełnie nie wiadomo gdzie, na inną sferę, tak, i oczywiście co potrzebujemy, żeby uruchomić taki portal, czyli tak zwanego klucza. No dobra, słuchajcie, ja teraz wezmę, odwrócę tą grafikę tak i pokażę zainteresowanym. No słuchajcie, no robi ona robotę, no kurde, niby można krytykować nowe spojrzenie na Planescape'a, ale zostało to zrobione no pieczołowicie, no wygląda to świetnie, zobaczcie, anioły, demony, tak, czyli mamy jakiś taki zarys tej wojny bohaterów, wojny charakterów raczej, które rządzą danymi sferami. No powiem tak, ekran mistrza gry na plus, co tu dużo mówić. Tak? Na razie największy minus co do settingu, brak czcionki Planescape, no ale wiadomo, ona musi też pasować do tego, co oni sobie założyli w tej piątej edycji. No po prostu wygląda tak, jak te wszystkie podręczniki z piątej edycji. No i oczywiście zmiany te, że tak powiedziałbym, wiadomo jakie, typu zmiana nazewnictwa niektórych frakcji. Dobra, słuchajcie, mamy pierwszy podręcznik i fajnie, że go otworzyłem. Wow, tutaj jest takie chropowate, wiecie, to fajnie w ogóle się w dotyku, bo to jest takie gładziutkie. No to co mamy tutaj? Morte's Planar Parade. Zobaczcie, mamy Morte, czyli jak zwiększyć sprzedaż tego settingu? Oczywiście dodając znane postacie z gry, tak, czy na przykład Mortego. Nie oszukujmy się, duża część ludzi, którzy zakupi ten boxset, jest spragniona Planescape'a po Planescape Torment, szczególnie w Polsce, tak, gdzie gra jest w taki sposób kultowa. Nie była doceniana może bezpośrednio po premierze, ale później jak najbardziej, tak? Więc no musieli coś znaleźć, żeby, prawda, żeby coś dać na pożarcie tym takim fanom gry, żeby też to kupili, a niekoniecznie będą w to grali. No tutaj widzimy kilka potworów, o te takie typowe, już nie pamiętam, na B one się nazywały, z połączenie konia, czy tam bawołu. Tu czaszkoszczury nasze słynne, tak? Tu jakiś chyba modron i inne. No to słuchajcie, to jest po prostu bestiariusz, można powiedzieć, tak? Tak, Monster March. 50 rodzajów stworów. I oczywiście to jest tylko dodatek głównie dla mistrza gry. Zobaczmy, ja mniej więcej wiem, ile on ma stron stąd, 64 strony, tylko zobaczmy, jak wygląda papier. To mamy czaszko szczura, fajnie to wygląda. Tak, kredycy, tak, mamy napisane, co jest na okładce. School like Planar Traveler, Morte explores the multiverse, but he doesn't make friends when he goes, tak? I to była alternatywna okładka z Githyanki Warrior, tak? Czyli od Tony'ego DiTerlizziego. Tak, tutaj zobaczcie, widzimy, jak wygląda Sigil w tej nowej wersji. Tutaj spis treści, jak ktoś byłby ciekawy. Ja tak przejrzę mniej więcej. O, czy to limlimy? Nie, to są takie inne. Sunflies, czyli te takie muchy słoneczne. Tutaj mamy bestiariusz, tutaj mamy fajne grafiki. Zobaczcie, fajne wtrącenia Mortego, tak jak w instrukcji do Tormenta coś tam dodaje z boku. Jakieś tam fajne... O, super, zobaczcie, nawiązanie z The Chief, szefie. Super, super, no bo wiemy, że Morte niby Mimir, <laughs> tak, Mimir, no czyli postać w Planescape'ie, która wszystko wie. Beliar, tak, Beliar, no właśnie. Pamiętam to z książki Strony Bólu. No słuchajcie, to bestiariusz jak bestiariusz. Myślę, że nie będziemy wszystkiego tutaj oglądać. Jak będzie dużo, dużo próśb, to po prostu nakręcę oddzielny i porównam go do bestiariuszy innych. No, tak to wygląda. 64 strony. Fajne, bardzo takie estetycznie to wszystko wygląda. O, na pewno nie można odmówić temu settingowi, temu boksowi, przepraszam, jednej rzeczy, że to jest wszystko naprawdę na tip-top porobione. Więc po prostu cena, a jakość, tutaj wskaźnik, to jest naprawdę na wielki plus. No, teraz idziemy do gwóźdź programu, można powiedzieć. Główny, 96-stronicowy manual, czyli po prostu no, całe najważniejsze nasze zasady, tak, o Sigil i o sferach zewnętrznych, które nas wprowadzą, tak, czyli w sumie najważniejszy taki podręcznik, jeżeli chodzi o ten zestaw. Jestem ciekawy tutaj, co napisane jest o okładce. Tak, enigmatyczny władca Pani Bólu, tak, przechodzi sobie tutaj przez metropolię. Fajnie to wygląda. No i tutaj Tony DiTerlizzi narysował, tak, sobie kolejną wersję Pani Bólu. Słuchajcie, co my tu mamy? Mamy malutki minimapkę sfer zewnętrznych, tak, no i się zaczyna, tak, wstęp, jakie możemy bohaterów, jakich możemy stworzyć. No, zwykły podręcznik gracza, wstęp troszkę o Sigil, co to jest Sigil, tak, fajne wyobrażenia jego nowe. Na pewno część ludzi już bardzo zainteresowanych sobie ściągnęła <laughs> wiadomo w jaki sposób PDF z tego, bo oczywiście wiemy, że D&D teraz raczej woli wersje cyfrowe, na przykład robić DLC do podręczników. O, łaskobójcy, Mercy Killers, tak, super, to tu nie zmienili, tak, Society of Sensation, to chyba czuciowcy, tak, dobra, o to za super, super to wygląda, zobaczcie, jaki klimat Planescape'a, nie no, po prostu, uff, można trochę krytykować zmianę koncepcji wizualnej, ale te takie, wiecie, że tak powiem, rzuty na miasto, czy po prostu jakieś takie zakątki, tak, zobaczcie, jak fajnie przedstawiona jest dzielnica Pani. Nie no, powiem tak, fani Planescape czekali na coś takiego od grube 20 lat, więc Więc po prostu się cieszmy, tak? I kupujmy. Jak kupimy, to może zmienimy los boksu Planescape'a 94 roku, gdzie otarło się to o dosłownie porażkę. Co ja tutaj prawie sobie zniszczyłem? Aha, tak jest założona mapka. No i słuchajcie, i to jest pierwsza taka sprawa. Oj, co ja robię tutaj? Jak to wygląda? O Jezu, jakie to jest głupie. Dobra, już widzę. Najwyżej sobie skleję. Czyżby tego się nie dało? Nie, no musi się dać. A, dobra, luzik, tak? Czyli to po prostu się tutaj wycina. I zaraz sobie zobaczymy, co to jest, więc małe cięcie. I się udało, więc jak będziecie kupować, to uważajcie. Bardzo w chamski sposób. Trzeba sobie to po prostu wyrwać delikatnie. O Boże święty. Dobra, ale już widzę główną różnicę między starym wydaniem a nowym. Że jest tylko jedna mapa, znaczy jeden taki plakat wielki, a tam mieliśmy cztery. Zobaczycie to w kolejnym filmiku. No i co my tu mamy? Więc skoro mamy jeden, a nie cztery, a de facto 8, bo jakby masz po dwóch stronach, to mamy tylko dwie strony, to co my tu widzimy? No, zewnętrzne, tak? Czyli mamy tutaj iglicę i sigil na górze. Mamy tutaj z lotu ptaka, przepraszam, tak? 16 sfer, iglica, sigil, tak? Tutaj mamy Styx gdzieś płynący, tak? Mechanus, Via Automata, Acheron, Via Rigus, czyli mamy sferę i po prostu miasto, bramę, czyli znów to samo. No, powiem tak, w kilku miejscach oni to pokazują, to jest taka wersja, wiadomo, stylistycznie najładniejsza. Zobaczymy na przykład, jak klątwę pokazali, o, w ten sposób. No, fajnie to wygląda, ale przyznam, że jest to w takim stylu Planescape'a, jeżeli chodzi o tą wersję 94 roku. Więc jak porównam, to sobie zobaczycie. A co mamy tu? No wiadomo, w podobnym stylu Sigil, tylko w wersji kolorowej. Tamta wersja 94 roku to były takie malutkie domki, jak dobrze pamiętacie. I co my tu widzimy? Baraki, tak? Widzimy więzienie, widzimy sądy, tak? Czyli to taką dzielnicę, to chyba nie była urzędnicza. Tutaj mamy kuźnię, tak? Czyli dziś dzielnica niższa. Ok, tu mamy kostnicę, czyli tutaj jest po prostu ul, tak? Gatehouse, Night Market, tak? I ta część, której nie widzieliśmy niestety w grze, poza oczywiście gmachem rozrywki. No tutaj widzimy jeszcze pod gorującym człekiem, czyli tutaj jest ul, tak? Tu się zaczyna, tu się kończy, salon upadłego, fajnie, fajnie. No i tutaj już miejsca, których nie znamy z gry, znamy po prostu z settingu, na przykład jak ten bank, to pamiętam. No dobra, to jest mapa. No i co jeszcze nam zostało? No, jaki to byłby setting bez jednej przykładowej przygody? I to jest 96-stronicowa podróż, tak, przygoda, która chyba zupgrade'uje nam właśnie bohatera, zobaczcie, jest przeznaczona dla bohaterów 3-10, czyli to już nie jest setting dla początkujących i dramatyczny przeskok do 17.
Tak, czyli mistrzowie gry mogą używać tej przygody jako oddzielnego experience to launch a Planescape campaign. Aha, czyli rozumiem, że my zaczynamy po prostu w Planescape'ie na trzecim poziomie doświadczenia, co jak wiecie nie jest wcale takim niskim. Co my tutaj mamy? Outlandsy, Under Szemeszka. Aha, and Mimir. Ok, czyli to jest Mimir i Szemeszka. No to musimy sprawdzić, co to jest. Ok, no i mamy przygodę. Tak, ja sobie ją dzisiaj będę czytał. Zobaczcie, zaczyna się w kostnicy. No Boże, jaki to już jest mrugnięcie okiem. I zobaczcie, i Morte, od razu. Zaczynamy. Hej, szefie. Zobaczcie, nie no. Łechtają fanów Tormenta jak nic. Zobaczcie, zobaczcie. Coś świetnego. Tak, obudziłeś się na stole przygotowawczym. W ciemnej komnacie bez okien. Zimne jest powietrze. O kurde. Nartownie podlatuje do ciebie czaszka i mówię, hej szefie. O kurczę, no to tutaj teraz to już jest mocna nostalgia, mocna. Wychodzimy z kostnicy i jedziemy dalej. Nie no, słuchajcie, po prostu super, co tu dużo mówić. Oby więcej czegoś takiego. Tak, przygoda, ciekawe gdzie nas zaniesie, to już nie będę spoilerował, więc jak ktoś nie chce spoilerów, więc sobie nie spatrzy, co ja tu przewracam za stronę. Ja tylko tak patrzę mniej więcej, czy nie ma żadnych błędów w druku. Nie, perfekcyjnie przygotowane. Słuchajcie, no to w ten sposób doszliśmy do końca tego szybkiego unboxingu. Recenzja oczywiście w swoim czasie. Podsumowując, mamy dwie wersje okładkowe. Okładka Big Boxa jest inna. W środku mamy inne czcionka na grzbietach i oczywiście inne okładki podręczników. Te są autorstwa oryginalnego autora. Te nowych artwork designerów. Mamy w środku trzy książki, 96 stron, 96 stron, 64, czyli podręcznik świata gry, przygoda i bestiariusz. Mamy ekran mistrza gry, mamy twardy box, no i mamy mapkę sigil i mapkę sfer zewnętrznych. Super, po prostu super. Słuchajcie, moi drodzy, no to tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy mam porównać ten boxset do boxsetu 94 roku. Kiedyś może rozpakuję ten, na razie go nie będę rozpakowywał, bo chcę mieć jeden zapakowany. Uważajcie, gdy będziecie wycinać sobie mapkę, ja na szczęście jakoś mocno nie uszkodziłem, nie widać w każdym razie tego, ale no to taki duży minusik. No to podsumowując, warto, cena, jakość, warto, wspaniale, piękne wydanie, nawiązanie do Planescape'a. Minusy, tylko jedna mapka, Tak na chama po prostu przyczepiona, można łatwo ją zniszczyć. No i wiadomo, te takie kontrowersyjne zmiany stylistyczno-terminologiczne bym je nazwał. Czy powinno to być przetłumaczone na język polski? Nie wiem, nie czytałem, ale biorąc pod uwagę ilość, ile by było tego trzeba tłumaczyć, to na pewno by to trochę kosztowało. Ale mamy Ryszarda Chojnowskiego, Rysława, który byłby pewnie gotowy, nie wiem, czy współpracuje, pewnie nie z D&D czy z Rebel Polska, ale powiem jedno, osoby, które tłumaczyły Zejście do Avernusa, śmiało się mogło za to brać. To jest świetne tłumaczenie Rebel.pl i oby takich więcej. Tamta przygoda jest wspaniała dla fanów Baldur's Gate, dla fanów Planescape Torment, więc to jest naturalna ciągłość, jeżeli chodzi o ten klimat. Więc jeżeli ktoś lubi Baldur's Gate'a trójkę, jeżeli ktoś lubi Tormenta, to nawet jeżeli nie będziecie grali w D&D, no to polecam dla samej stylistyki, elegancji i profesjonalizmu wykonania. Trzymajcie się.